Okej, dobra, widzę już cię.
Dobra. Proszę nie D4, dobrze.
Pionek. Pionek. Goniec. Skoczek. Jest git. To teraz ja się pomyliłem. Powinienem pionek powiedzieć. Pionek. Skoczek. Król. Znowu. Jakbym ja grał czarnymi, nie zrobiłbym tutaj roszady. Natomiast chcę, żeby dla Witka to było wszystko w miarę proste. Pionek. I tutaj w sumie wydaje mi się, że większość ruchów pionkami, które Witek może wybrać, będą dobre. Począwszy od A6 przez B6 przez E5 jest takie dość ciekawe, więc jest okej. Jest okej. Zobaczcie w ogóle, na jakim speedrunie leci Witek. Pionek. No i tu H6 jest okej. Fajnie by było, jakby zagrał H6 pion. Teraz przeciwnik ma trochę głupi wybór, bo z jednej strony na pewno usłyszał goniec, a właściwie bishop. I kwestia jest taka, że on może nie do końca zdawać sobie. Okej, jednak zbił. Goniec. Widzę, że powaga na czacie. Tu pewnie pójdzie skoczek, trzeba będzie wycofać gońca. Goniec. Żeby tylko widział, że hetman atakuje. Witek, zastanów się, drogi Witku, po co on tam zagrał. Bo błędne myślenie Witka w tym momencie może polegać na tym, że pomyśli, dobra, nie ruszyłem tego gońca, więc muszę go ruszyć. Natomiast ja liczę, że on po prostu wróci tutaj i będzie wszystko git. Okej, to miałem właśnie mówić, że to w sumie też nie jest jakoś bardzo złe. Trochę ryzykowne. Pionek. Goniec. I tym gońcem powinien wrócić na F6. I teraz po ewentualnym F5 znowu można tym gońcem wrócić, więc to jest git. Znaczy, powiedzmy, w cudzysłowie git. Tutaj jest o tyle lepsza sytuacja dla nas, że przeciwnik musi się osłabiać i jak sobie przypomnicie nasze poprzednie partie, to przeciwnik miał króla na C1, nie? I mógł sobie te pionki puszować i dla nas to było takie, że my musieliśmy tak siedzieć i uważać na każdy ruch. A teraz to przeciwnik musi uważać na każdy ruch, no bo na przykład teraz, jeżeli on usłyszy pionek, no to wiecie, no zagrać takie F5 wcale nie jest łatwo według mnie. A jego król będzie po prostu cały czas osłabiony. Goniec. Gucio może zbić pionka. Nie będzie to pewnie najlepsze, bo po C3 ten goniec będzie zablokowany. Ale nie, czekaj, dobra, jest git, jest git, jest git. Pomyliło mi się. Bo teraz przecież nie można zagrać C3. To znaczy teoretycznie można, no ale to nie jest ruch taki, na który by się raczej ktoś zdecydował IMO. I szczerze mówiąc, przeciwnicy teraz mają po prostu pionka mniej. Pójdą pewnie na totalną zadymę, bo tak powinni zrobić, ale to nie jest łatwe dla tego box-boxa IMO. Goniec. Żeby tylko tym gońcem wrócił, bo grozi C3. C3 to jest po prostu groźba. Natomiast mówię, szkoda, że mamy gońca na C8, bo bardzo kusi wyprowadzenie go. Ok?
Z drugiej strony, jeżeli biały usłyszy teraz pionek, to wcale nie jest powiedziane, że on nagle ogarnie, że można tego gońca zablokować. To nie jest takie easy na tym poziomie. Więc ja tutaj jeszcze liczę, że jest ok. Poza tym, no tym gońcem i tak będziemy mogli ruszyć. Problem jest taki, że po C3 ja będę musiał powiedzieć goniec i Gucio zbije skoczka, jak Gucia znam, bo mam pionka więcej, to będę tradeował. I wtedy nie zauważy, że dwie figury będą lecieć. Ale to jest, powiedzmy, szczególnie, że jeżeli od strony białych on usłyszy pionek, no to ma bardzo dużo możliwości. Pionki są najbardziej <clears throat> zdradliwe. Okej, dobra, teraz fokus. Goniec. Skoczek. Problem jest taki, że tracimy na H6 i znowu Guciowi może włączyć się trochę panika. Na pewno nie będzie łatwo grać w tej pozycji, ale to też niekoniecznie musi być coś złego. Najlepszy ruch tutaj to jest skoczek D4. Czy Gucio to znajdzie? Nie wiem, ale chodzi o to, żeby atakować pionka na F5. Ewentualnie skoczek E7 też by było całkiem git. Skoczek E5 będzie nie do końca dobre. Czyli najlepsze ruchy to są te. Ten ruch jest taki sobie. Powiedziałem skoczek jak coś?
Tak, wiem, myślę.
Git, git. Okej, spoko. Wolałem się upewnić, bo ma dużo czasu i to też jest całkiem w porządku. Okej. Okej. Powiedzmy, przez przypadek powiedziałem do Gucia.
Musisz pamiętać, żeby przycisk puszczać jak co.
Tak, wiem. Okej, i po biciu na H6 ja powiem hetman na pewno, bo wydaje mi się, że większość tych ruchów hetmanem jest po prostu całkiem w porządku. Znowu przeciw hetman, bo czy on zagra na F6, czy zagra na E7, to jest po prostu w miarę ok. Nawet na D7 będzie dobrze. Byle tylko nie poszedł gdzieś w prawo, no bo w prawo mogłoby być problematyczne, ale myślę, że Witek widzi, że trochę jest tutaj duszony. Nie, hetman E7 może w ogóle przegrywać partię, przecież nie zauważyłem. Ale innych ruchów nie było, to znaczy ruch hetmanem tutaj jest wymagany. Czy to na F6, czy to na D7, czy to na C7. I teraz chcielibyśmy tym hetmanem wrócić po prostu na G7 i elo. I ruch hetman G7 jest o tyle też fajny, że przeciwnik będzie usłyszy hetman i bardzo możliwe, że te hetmany się po prostu wymienią. A jeżeli wymienimy hetmany, to ta pozycja będzie już dla nas dość dobra. Bo przeciwnik nas atakuje, więc raczej chcemy wymieniać. Domyślam się, że przeciwnik usłyszał skoczek i kmini, gdzie tym skoczkiem iść. Hetman. Liczę po prostu na to, że Gucio ogarnie, że po prostu ten przeciwny hetman jest bardzo, bardzo silny i trzeba go wymienić. No bo skoro ruszył na F6, no to raczej nie po to, żeby wracać, to nie?
No okej, dość <laughs> trochę do rogu, ale to paradoksalnie nie musi być złe, a może nawet jest dobre. Bo teraz jak hetman odejdzie, to na H3 może być problem i to nie wiadomo, kto kogo atakuje. Król? Mamy dobrą pozycję. To muszę wam, widzowie, powiedzieć. I mamy też więcej czasu i to też jest bardzo dobre. Tutaj wieża B1 może być trochę problematyczna, ale z drugiej strony odejdziemy i raczej nic złego się nie dzieje. Stracimy pionka. O właśnie, on usłyszał wieża i nie o ten ruch wieżą chodziło i to jest fajne. Pionek. I teraz chcę, żeby Gucio zagrał G5 i żeby zagrał F6. Nie sądzę, że to znajdzie, ale w sumie, no wiesz, atakuje, może ogarnie, bo tutaj nie do końca. Po drugiej, myślę, że Gucio zdaje sobie sprawę. Jest git. Problem z tą pozycją jest taki, że wieża B1 cały czas jest tak jakby w powietrzu. A ja nie mogę nic z tym zrobić. Pionek, żeby tylko to zablokował, będzie spoko, bo zauważcie, że zablokuje wtedy. Okej, na zadymę. Może jest to jakiś plan, natomiast to jest risky. Chociaż zauważcie, jak wygląda czas. Jest naprawdę dobrze. Przeciwnik nie ma oczywistych ruchów. Skoczek. I żeby teraz dał szacha. Jak da szacha, to wydaje mi się, że jesteśmy bardzo blisko, żeby wygrać. Pionek. Goniec. Minutę gość ma. Nie, nie mogę tak siedzieć. Gość ma minutę. Nad czym on myśli? Wieża. Teraz, żeby wprowadził wieżę na E8. Albo na G8, ok. Przeciwnik nie ma ruchów. To jest niesamowite. Grozi F2 i wygrywamy. Jeśli Witek znajdzie potem F... W ogóle wydaje mi się, że to jest wygrana. Wieża. Jeśli zagra wieżą na E8, jeśli wprowadzi ostatnią figurę do gry, to wygrywamy. To jest trochę risky, mogłem zagrać F2. Natomiast wtedy przeciwnik by miał trochę prostszą grę. Ja chcę trzymać przeciwnika w takim hehe pacie. Znalazł to, to nie... Niesamowite. Goniec? Nawet nie wiecie, jak mi pierze serce. Goniec? Wygrywamy. Goniec? Wieża? Daj tego szacha, Wituś.
Wieża? Proszę, zbij to, Witek, masz 4 minuty, spokojnie. Goniec. Wieża. Okej, to był słaby ruch, ale to nic. Wieża. Wieża. Szef. Wieża. Pionek za free. Goniec. Ostatni ruch dokładny. Powiedziałem goniec jak coś.
Tak, wiem, wiem, wiem.
Wieża. Król. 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 Pionek. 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 Hetman. Wieża.
Oj, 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 kurczę. Jasny gwint, no. Ale na niego to nie wierzyłem jeszcze bardziej niż na kogokolwiek.
Ja pierdykam.
No, to jednak nie do domu z jednym winem, tylko jeszcze szansa jest, no. Zaraz zobaczymy. Ty, patrz na... Pokażę ci. Zobacz dokładność gierki. Co to było? No, zobaczcie widzowie to. Oj, nie tak.
Jak to mogę sprawdzić? Bo nawet nie wiem.
Raport po grze tam.
Bo...
Zobaczcie sobie to. Jasny gwint! 97,9 dokładności na 94,7.
<laughs> Ja pierdykam.
<laughs> No.
90...
To jest chore.
Ja pier...
No.